Oddał? Dawaj tą mefalencję. Pannicy. Znaczy nie, bo ma pani 12 lat. Co ja pierdzielę. Trochę zmęczenie bierze. Czekaj, co tutaj jest? To... Op. Op. Poczekaj, to. Let it be, let it be. Okej, dwa plusy. Uff. Pach, pach. A nie będę wchodził tu chyba, tu i... Kurczę, tempo wizu. Dobra, może być, może być. Let it be. Dobra, jednak biorę to, bo... Chociaż biorę, nie wiem, może. A karasa pieska? Jamnik. Niskopodłogowy jamnik. Czy to jeden wielki jamnik? Czemu? Czy ja ci wyglądam na jamnika? A jak tak, to dlaczego? Uff. No, tak. Dawaj te centaury, lecimy. Wirus? Wirus Endorfi. Wirus Endorfi. Hop, hop, hop. Endorfi to jeszcze istnieje? No. Czemu miałoby nie istnieć, hejterze paskudny? Battle Crash. Let's go. Pam, pam, para, pa, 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 pam. <laughs> Obudowy i chłodzenie. I to nie było sponsorowane, oj nie, oj nie. Dawaj tego drewno, daj mi to drewno.
Planem jest zlot, bo zmuszają mnie plany w tym roku. Kurczę, no są, ale zazwyczaj no sam jestem w stanie zarezerwować jakiś lokal pewnie no 2 miesiące przed. Tak wcześniej mi nie dadzą zazwyczaj zarezerwować. Trochę too early. Gdzieś tam zawsze w czerwcu zazwyczaj rezerwuję na sierpień. Sierpień planuję i to sierpień tak jak zawsze, czyli z tym długim weekendem, nie? Z tym świętem tam, żeby ludzie mogli jednak sobie też jakoś to dograć, nie? Tu, tu, tu. Tak to widzę. Jak już planują te plany urlopowe wypełniać, no ta, no ale plan urlopowy to urlopowe, a wynajęcie, znaczy wynajęcie, no zarezerwowanie jakiejś knajpy na ileś osób, to jednak aż tak wcześnie nie przyjmują. Chyba że to są jakieś wesela czy coś bardzo, bardzo dochodowego, nie? Innego typu imprezy. Chyba że nie wiem, że mamy jakąś parę, co chce na meetupie piznąć śluba sobie, no to jedziemy, no to. Ja mogę być księdzem. Tak? No tak, bo nasz wypad nie jest dochodowy. No nie jest, jak wy przychodzicie na pierdoleni zawczasu. Szczególnie wy. A gdzie oni zarobią? Hop. Dobra. Wypadek przy pracy to był? No nie wiem, czy taki wypadek. Chyba idę kupić tą magię. Bo się nigdy jej nie dorobimy. Czekaj, kamień, kurwa, kamienie mam przyjętego. Niby mam 2, 3 markety mogę mieć. Średnio. Ty, czemu to kurwa nic nie ma? Uch. No dobra, no. Jest jak jest. To wcale nie tak, że szkoda by ci było dnia bez naszych dolarów, ale nawijasz makaron na uszy. Szczególnie tych twoich dolarów, panie Tytani. A to tyle tutaj dolarów zostawia, że masakra. Hop.
O. Ty. Dobra, cyk. Ej, dostajesz więcej niż reszta? Ta. Pewnie te dwa suby to jeszcze z giftów, także spokojnie, spokojnie, tam nie szalej. Zazwyczaj tacy mają najwięcej do powiedzenia. Oj tak, oj tak. Opluł widza? No, widzu mi takie głupoty tu pierdzieli, to trzeba go sprowadzić do parteru. <laughs> Gardzi widzę? Nie, nie, żeby mnie widzu przed chwilą tutaj. Tym. Dobra, ciach. 670, 570, wchodzę. Co to kurwa tam w tle leci? Co to jest? 205. Ty, no nie mogę myśleć, jakiś 300, 270, wchodzę tu. Dobra, git. Dobra, i robimy market i będziemy mieli. Co to leci? Co to za intro w ogóle? Okej. No może i kojarzę? Czy nie? Może i nie. Kogoś tutaj wyzerował? On to już wyzerował dawno ten timer. A, okej, dobra, to jest to. Witam wieczorową porą, witam, witam. Nie czytam czatu? Nie, po prostu nie odpowiadam na twoje bzdety. To co mam ci powiedzieć? Aha, spoko? No to ci odpowiem, aha, spoko, no. <laughs> Zadowolony? Mam nadzieję, że to nie będzie za gemy. Bzdety, bo proszę o pomoc. Nie, napisałeś z tym najmądrzejszym, to chyba, że coś innego napisałeś wcześniej. To nie zauważyłem. Jak coś tam innego pisałeś. Nie, gdzie tam było proszenie o pomoc. Kurwa, te centaury mi napierdala. <laughs> Chłopcze, to tylko końcówkę. Oj tak, 6-9, nice. Na 10 gemów, a ci w dupę wsadzę te gemy zaraz. I blusiaczkowi również. Hop.
Podejrzewam ją najgorsze. A dziwisz się? Ja się nie dziwię, nie. Ja się nie dziwię. Dobra, kupuję to od razu i to. 1, 2, 4, no przydałoby się coś do tempa. Tak, tak jak w Hogwarcie, panie Nekro. Widziałeś, jak super zaćmienie słońca wczoraj było widać? Chyba nie. To wszystko fajnie, ale czas spanko. Dobrej nocy, pani gazetkowa. Dobrej nocy. Dobra, no ja bym prosił jakieś puszki, bo nie idzie to w dobrą stronę. Dwójka, Olka tam. Okej. Okay. A, miałem blesa na jedną turę, fuck. No dwa razy gemy, no. Chłopie. Chłopie. Dwa levele mogłem mieć już. I dwa razy każe mi gemy płacić. Nie, no wezmę co? Wezmę tą dwójkę Olkę. Dobra, za te płacenie gemów to naprawdę. Mogłem już mieć dwa razy eksperta, nie? Dobra, hop. Co by się nie wyświetlił? Sokół? To może trzeba by Twitcha odświeżyć. To wtedy wskoczy.
Tak może być, tak zrobimy. No, jakbym zrobił to i to. Daj mi ten level. Ja pierniczę, daj mi ten level. Dawaj to. Come on! Ja no przypał jak sam nie powiem co. Many od groma, no ale armii zero. Nie mam tego, Bolczak mi to wysłał. Bolczak musiałby wam wysłać. Czego się śmiejemy? No nie mogę pokazać z czego, bo tam był... No nie, zależy, czy wam Polczak pokaże. Jak nie, to powiem, co tam było. Nie za bardzo mogę tym się dzielić. Nie wiem, czy można? Próbuj. To nie jest? No to musiałbyś Wispy wysyłać. Albo wyślij komuś Wispa, to może będzie rozsyłał dalej. Weeboot zazwyczaj tak robi. Albo ja z Weebootem, że Weebootowi coś wysyłam, a Weeboot dalej. Ekspert ziemia, unlucky. W końcu za golda level. Wow. Może zrobić te puszki, żeby zrobić topę? 40 elfów. Elfy to trochę szkoda mi brać. Jeżeli miałbym dograć. Dlaczego się nie gra łuków jak kiedyś? Gra się, ale po prostu ciężko je dorwać. Oponent wyszedł i wychodzi chyba po skosie. Nie, wyszedł po prostu. Pewnie będzie szedł po skosie. Zostaje jakieś staty wicket po drodze, nie fajnie. Czekaj, topę miałem blisko względnie. No skurczwino. Moralujący.
Dobra. No jak mam brać, to to. Lisze w sumie, czy ja nie chcę iść na to po prostu. Żeby czasu nie tracić. I could, I could. Kurwa, z drugiej strony ja obrażeń nie mam, teraz sobie zdałem sprawę. Trochę obrażeń brakuje. Dobra, zrobiliśmy. Wyjść wyszliśmy. To co, pizgam topę i wariujemy dalej? Elfy jakieś są. Dobra. Panie, kiedy zakłada pan szóstkę, szkółkę, przepraszam, szkółkę, czy... Kurde, no chyba nie prędko. Chyba nie prędko. Maxi Topa, znowu Maxi Topa na krasnalach robiona. Oh my god, Krasiu, Krasiu, be strong, man. O chuj. Czy on to dowiezie? Czy on tego nie dowiezie? Chyba dowiezie, nie? Kurwa, dowiózł. Bez wody? Bez wody? Nie wiem, bez wody? Nie. A. Dziwna topa. No i to Diplo by teraz pasowało do tego szmelcu, ale... I don't know. Dobra, dawaj tego kapeka na ruszt. Potem pójdę zrobić kolejną topę.
Ej. Nie wiem, czy nie rozpędziłem, chuj, dowiemy się. Dwie topy zrobiłem w tej turze i to nie wyglądam wcale źle. Zastanawiam się, czy nie chcę spróbować jeszcze skontestować tego mida od biedy. Może. Raz ale są. Double mana jest. Statów złych nie mam. Sprawdzę jego jednostkę najlepszą. Okej, w next. Czy po prostu side'a i go w bechy. Kupię teraz powiedzmy wodę i go w side'a. KP wygląda zrobię nieźle. No nie wygląda źle. Mógłbym mieć co? Mógłbym mieć to, to, to jeszcze. No sprawdzę jego najsilniejszą jednostkę. No bo są strong side'y. No strong side'y są strong, jak sama nazwa mówi. Nie, wypadł chamie. Coś tam i tam. Okej. Jego najlepszą jednostką jest burzak. Uch. Pa, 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 ra, ra.
Ja kupiłem wody. God damn it. Miałem tu podbić tą wodę od razu. No zastanawiam się, czy nie piznąć Vortexu i go na midzie nie dojebać, no. A bechy też piękna sprawa, tak? Tak jak żeśmy to wcześniej ujęli. O, dobra, mamy wodę. Vortex Speed? Ha. Chyba tak, no nie wiem, jako jego najsilniejszą jednostką jest burzak, ja schodzę, mogę dostać soja, mogę dostać Kiriasa czy coś. Czy iść po ten side. Nie ma inicjatywy ani armii. Może mieć burzaki, może być ogniaki. Może mieć burzaki, może mieć ogniaki i to jest w sumie trochę enough na tamten moment. O kurczę, w Feniksa się wpakowałem? Serio? Tak trochę. Aha, jeszcze się resują. Ej, no come on z tym Feniksem, daruj, daruj kurwa, co? No dalej się resujesz jeszcze. Can you stop? Oh my god, za takie nic, takie zero. I wish I had an angel.
Uch, no zobaczymy w sumie, czy chuch. No my mamy resista na Krasnalu. W sumie powinien zrobić tokeny z Krasnala. Czemu zrobiłem tokeny z Krasnala? Mogłyby odbijać. Nie ma szans, żeby ci dowalił Krasnala? Ta walka to jest coin flip, bo może ten dostać chaina w pysk, jeżeli ma kulkę z chainem. Jeżeli ma kulkę z chainem, to pizga mi tu, jak nie zrezystuje, no to I can't, GG się ma. Didn't have time to equip the airtime, just pick it up, GG. Unlucky. Unlucky, GG.